W sumie trak jest na tyle fajny, że można go będzie powtórzyć. Jeszcze dużo, dużo przed nami fajnych rzeczy w sumie. Między innymi będziemy przejeżdżać koło chaty Baby Jagi.
Ja jadę po kresce.
Tak, tak, no to po kresce jedziemy, tak, tak, no bo mniej więcej po traku, nie?
Ale tu widzę, że gdzie byśmy się tam nie pobłądzili, to byśmy gdzieś tu zjechali, nie?
Tylko kwestia tego, jak tam jest u góry, wiesz, jaki jest gnój duży, nie? Ale faktycznie tych dróg jest dużo tutaj. Tu będzie zarośnięte, ja pamiętam, że tutaj było dość dużo zarośnięte.
Tu gdzieś...
I tu przedzieraliśmy się.
No jest. Jest coś. Bardzo fajnie mało asfaltu.
No.
Tereny takie ciekawe.
<clears throat> Tak, wiesz, stuprocentowo tak nigdy nie unikniesz asfaltu. Czasem trzeba się gdzieś tam połączyć, nie?
To nie jesteśmy w Rumunii, kurwa.
No, dokładnie. Ani na rajdzie Breslau.
No, jeden taki już jechał.
No jechał, jechał i się zesrał.
Wiesz co, że... No właśnie.
Kurde.
Się zesrał.
<laughs> No ale z drugiej strony co byś zrobił?
A że na razie Breslau?
Jakbyś na przykład był, wiesz, walczył o podium, to co? Musiałbyś otworzyć kloakę i tyle.
Nie wiem, czy się odblokował. Na lanie bym się odblokował, ale na stronie bym się nie odblokował.
<laughs> Chyba tak, no. Bardziej w prawo, no. Tak, tak, chyba tak.
Chyba nie. Nie. Nie, bo przyjechałem przez rzekę, a mamy nie przejeżdżać przez rzekę.
Pewny jesteś?
Tak.
Wolę cofać do przodu, kurde.
To też wolę cofać do przodu.
Aha, że tutaj, tędy, tak?
Tak, tak.
Ja chyba jednak eleczkę sobie cyknę, bo to kurczę tak jest.
Dobra, ja też w takim razie. Stroną traktu, tą stroną rzeki. Bo tam byśmy pojechali za rzekę.
Hej, tam za zieloną wodą stoi kozak młody.
I kurde, te koła robią robotę.
Nie no, robią. Zawsze takie koło jest. No masz swoje plusy i minusy, nie? Przy takim czymś to jest...
Też miał po wentylek. Wody była po wentylek.
Bo ty masz ile?
A u mnie 24.
26? Nie, no i co ty gadasz? 26 cali, tak?
26, no 26.
No to jest 4 cale, to już jednak robi... To jest 10 centów? Razy 2,5?
Może być.
4 razy 2,5 to jest 10, no. No dobrze jedziemy, Tomek, dobrze to wybrałeś, faktycznie.
Bardzo dobra robota. Dobrze chłopaki robią.
Dobrze, niech to leci, niech to się trzyma.
A wiesz, co z tą wadą olejową w CFC wyszło w końcu?
Nie.
To jest kwestia, wyszło to, że to jest kwestia za wysokiego ciśnienia oleju, bo był przepompowany, wiesz? Przez zły zawór regulujący ciśnienie oleju w silniku, czyli taki upustowy jakby, wiesz?
Wiem.
I gdzieś tam nawet waliło, stary, do 11 barów, nie? I nie wytrzymywało, tak.
O kurwa, to niezdrowo.
I nie wytrzymywało i puszczało. I to jest kwestia wymiany tylko takiego zaworka od 15 minut, nie? To już nawet nie chodzi o tą uszczelkę, nie?
Wiem.
A tak wszyscy się zesrali, robili te uszczelki, wymieniali niby na te poprawione, jakiś tam dodatkowy otwór wiercili na śrubę, stary. To wszystko nie było do końca to, nie? Wystarczyło to ciśnienie jakby tylko unormować i po temacie.
Myślę, że już z fabryki schodzą dobre quady. Są takie sytuacje po prostu, że na przykład jak w animowym, jak jedziesz w kolejnie i masz, jesteś w kolejnie i delikatnie ci na przykład lewe koło złapie kolejny, to go wyrywa, ciągnie go kurwa w lewo maksymalnie, nie?
No. To ciągnie. Bardzo, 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 no.
To jest takie troszkę niebezpieczne. Nie wiem, czy w G3 tak jest już. Czy już pozmieniali.
Znaczy na tych kołach bardziej, ale generalnie na fabrycznych dużo, dużo mniej to jest odczuwalne.
To na pewno.
Ten układ bardzo poprawili, ale to wiesz, to jak zakładasz szersze koła, jak zakładasz szersze felgi, czy ogólnie poszerzasz quada, jak zakładasz takie koła duże, to wszystko wraca do normy, wiesz.
Korzenia.
Generalnie najlepiej moim zdaniem i tak prowadzi się tak, jak jest fabrycznie. Wtedy naprawdę, stary, wiesz, wtedy naprawdę bez kombinowania i nie masz takich rzeczy typu, wiesz, wyrywanie i tak dalej, i tak dalej, jakieś tam zużycia, bo to wszystko jest pod coś zaprojektowane, nie?
A to na pewno.
A wiesz, jak ty zakładasz dystanse, czy poszerzasz koła, no to już zmieniasz to, co inżynier miał na myśli, tak?
Na pewno.
I już nie puści ci to, co powinno puścić, tylko już ci puści co innego, w innym miejscu, nie?
Na pewno dźwignię robisz większą, to już inne siły odpadają na tym. Wypiłbyś zimną piankę, nie?
Ach, stary, bardzo. Ale bez alkoholu.
A ty tak piwa chyba nie jesteś za piwo za bardzo, nie?
Nie, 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 tylko dla towarzystwa raczej. Ale wiesz, mogliśmy sobie wziąć bezalkoholowe też spoko na takiej wypraweczce małej, nie?
Pewnie. Pszczoły, trzeba by chyba tu troszkę szybciej podjechać.
W sensie? Ale że cię capną?
Pszczoły są przed nami.
Co ty gadasz? Jedź, Tomku, jedź.
No jedzie. Ja się boję.
Nie, no to zanim, co ty gadasz, zanim one... Elegancko. A wiesz, że jedna pszczoła przez całe swoje życie wyprodukuje tylko łyżeczkę miodu?
Elegancko tego? Nie wiem, nie pytałem się.
No to już wiesz. Czekaj, jeszcze jedną rzecz tylko sprawdzę. Czekaj, Tomku. Dotykowe ekrany. Ja nie jestem z tych i tyle. I o nie będę.
Nie no to takie trochę jest... Kapnie ci błoto, coś się może przełączyć, nie?
Daj spokój.
Widok.
Jedynym plusem tego jest to, że można to wyłączyć.
Aha.
Mówię, że Sapera quad jest twardszy od twojego, jest chyba mniej wygodny tak do takiej jazdy turystycznej, nie? Na tamtych Amorach.
Nie wiem, nie jeździłem. Nie jeździłem na tych Walkerach, ale jaki by ten Walker nie był, na pewno będzie lepszy niż ten, niż seria.
Znaczy przy szybkiej jeździe na pewno. Jedziemy wiatraki zobaczyć?
Masz hamasz, nie?
Mam chatkę, kurczę, nie wiem, czy wiatraków nie jedziemy zobaczyć. Bo tu w prawo mamy, nie?
Tak, w prawo asfaltem, no. I za chwileczkę znowu w prawo zjeżdżamy. Co tam chcesz widzieć?
A koło wiatraka. Wysłać Marcinowi zdjęcie, że jesteśmy w Rymanowie. Ale ci wali, rzuca błotkiem.
Z dupy? A, dobra, błot.
Z dupu, z papu. A to też niedawno był szuterek, nie? Widać od razu, że świeżynka. To też będzie takie szukanie chyba trochę, ale zobaczymy. Z tego co pamiętam wtedy przynajmniej.
Jak było przejechane, to i przejedziemy, chyba że się droga oberwała. A też idzie dziewicze rejony.
Bardzo.
SL-kę włączę od razu, żeby
Tak, lepiej Elkę, żeby kurczę nie męczyć.
nie go.
Ale jednak zasada, żeby nie trzymać hamulca przede wszystkim przy zmianie biegów i delikatnie tym kładem w razie czego bujnąć, to jest złota zasada, nie?
A to tak!
I biegi wchodzą.
Oczywiście, że tak.
A jak ja widzę czasem klienta, jak przyjeżdża i mi pokazuje, że biegi nie wchodzą, bo on naciska hamulec nożny, kład jest stary zblokowany wszystko i on szarpie tą skrzynią, mówię, poczekaj, poczekaj, szybkie szkolonko, nie?
Aha.
Dotykam palcem wajchę, ruszam minimalnie kładem i stary bieg wchodzi jak w masło, nie?
Wiesz,
I tyle, jest po temacie. Tak samo jak się zatrzymasz, wiesz, z góry i schamujesz kłada, gdzie są te zęby skrzyni zakleszczone, stary, to samo.
nie wyciągniesz biega, no.
Jaki ten kład by nie był? Czy to jest Kawasaki, czy Polaris, czy Can-Am, czy cfmoto, czy QJ, stary, to jest wszystko to samo.
Ty Honda.
A, tutaj.
Jesteś?
Tak, a to jest zjazd w Wesołej, kojarzę. On bardzo fajny jest.
Też nikt nie chodzi.
Na piechotę. Nikt nie chodzi.
Ja coś tu przejechało, widzę, ale...
Jak się nazywa te rośliny takie z tymi liśćmi dużymi?
No, co to jest?
Co to właśnie jest?
Łopian?
Łopium.
Łopian.
Łopium.
Albo... O, Moaka, Kamil, a to tu przejedziesz.
Waka waka Slim Shady?
Takie było miętkie. O, tu ci się takie miękkie zacznie.
No, ale to podejść troszkę, żebym ten... Chociaż dobra.
Spokojnie. Kurwa, nie czuję nawet.
Waka waka Slim Shady. Waka maka phone. Freestyla. Strike from the taco maton.
No jest. Trochę zarośnięte, ale jest.
Trzeba te gałązki opie łamać od razu. Dla potomnych. Przeprawiam, bo zaraz znowu stracę ten mikrofon stary mi wypadnie.
No, aha, no tak. Może tak być.
No, a ty jak masz podpięty?
Oka, maka, po.
A, bo tu masz z boku, tak? Powiem ci, że jedenastka też mi się grzała bardzo i ją po prostu, kurwa, wymieniłem na dwunastkę.
No.
Nie, teraz jest trzynastka, nie wiem jak ona tam bangla, ale można by... No wiadomo, raczej no im nowsze, to tym raczej lepsze te GoPro. Chociaż wiesz, jak oni by chcieli, to naprawdę by to zoptymalizowali, nie?
To jest kwestia softu, nie?
Kwestia softu. Powinien być stary soft taki, wiesz, jakiś taki do wyboru, zaawansowany i jakiś taki light.
Albo stabilne.
<laughs> No dokładnie.
Tak.
O te krzaki mi właśnie chodzi z tymi liśćmi, nie? A to nie jest rabarbar?
O, chłopia. Tak, rabarbar.
Łabałbał! Łabałbał! Nie jest to łabałbał?
Zbieraj na kompot. Pora, łabał, bał. Jaki my tu mamy wpływ na środowisko? W ten sposób jadąc. Żaden.
W ten sposób, stary, żaden. Tylko drogę jeszcze łopie leśnikom poprawimy, zaznaczymy i tyle. Według mnie w lewo, według mnie w lewo.
Zbyt lewo. Bo mogę jechać prosto i też jest droga, nie? I to jest w tym samym miejscu.
Ale dawaj w lewo, bo tu wiem, że w lewo jechaliśmy ostatnio na pewno, wiesz? No ale dziewiczo, dziewiczo bardzo.
O. No. Tak nam przeciął.
Drzewko przycięli? Leśniki?
No.
Gdzie jeszcze to dobre chłopaki są, dobrze robią jednak. Poczekaj, bo sobie kamerkę mogłem uderzyć troszkę. Obczaję się tylko. Oczywiście, że nie mam dźwięku.
Majka ci znowu wypiął?
No. No, on jest niefortunnym.